Siemanko, z tej strony Polish Division. Dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a, a dokładnie w Battle Royale. Ocenimy sobie sezon. No i co? Bez przedłużania zapraszam. Także już jesteśmy na mapce. No i co? Będziemy sobie grać w Battle Royale. Ogólnie ja gram na padzie i mamy za zadanie wygrać. Nie wiem, czy to się uda, ale chociaż spróbujemy. Dobra, zostało dziesięć sekund do rozpoczęcia. No i co? Zaczynamy. Ło, ale jakaś nowa pompa. Znaczy ja sobie grałem w ten sezon, ale będę z wami teraz grał. Polecimy sobie na zgubę żołnierza, bo czemu nie? To jest taki fajny medalion, który daje ci syfon do pięćdziesięciu kewa i H P. Ale H P to ty chyba do stu, a potem do pięćdziesięciu kewa. Przepraszam, jakbym kaszlał, ale mam taką, jakby to nazwać. Nie wiem. Po prostu jestem trochę chory. I jakbym czasami krząkał albo coś bym robił, to przepraszam. Mamy jakąś wyrzutnię już i pompę. Dobrze, jest bardzo dobrze. Nie, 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 nie. Muszę się schować. Dobra, jest tu jakiś typeczek, zaraz go rozwalimy. Dobra, leży. O nie, teraz jest najgorzej, bo jest zgładź królową i trzeba ją rozwalić. Kurde, a tu są jeszcze te robaki. Jeszcze typa chyba widzę. Dobra. Co to jest? Cyk, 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 cyk. Dobra, on coś wydropił, ale jeszcze nie wiem co niestety. O, jakaś fajna pompa tu jest. Dobra, wezmę. Chętnie. Dobra, jakiś typ tu leci. Znaczy leciał, nie widziałem. Nie widzę, gdzie jest. O nie, o nie, o nie, o nie. Robal, robal.
<clears throat> Jakiś robak. Nienawidzę tych robaków. Dobra. Weźmiemy sobie tego launchpada. Walniemy. Ja lecę tutaj tak nad. Dobra, widzę typa. O nie, o nie, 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 nie. Dobra, lecimy do drugiej gierki. Dobra, więc już jesteśmy w drugiej gierce. No, z tamtym się nam nie udało niestety, ale polecimy sobie teraz na kwaterę O X R. Nie wiem, co tam może być. Tam byłem tylko sobie zlutować coś i od razu poszłem na typów. Ale tak to to nie wiem, co tam się dzieje. Nie byłem jeszcze na rojowisku i destrukcji demona. Bo destrukcja demona to teraz jest nowa. Więc no. Polecimy sobie na kwaterę O X R. Chyba tak to się mówi, tak. A, ogólnie tutaj jest taka ranga. Tu. To jest taka ranga, na przykład są takie bunkry albo skrzynki. Takie co skrzynki są takie, że nadlatują i musisz gdzieś tam dobiec. A bunkry są takie, że tam po prostu może być jakiś, zależy jaką masz rangę, egzotyczny item. Na przykład możesz mieć spaza, yy, A R-kę tą nową, albo mitycznego Skara, albo coś jeszcze, nie pamiętam. Ej, ogólnie fajna miejscówka. Ja sobie polecę tutaj na tą górkę, bo widzę, że to jest skrzynka. I sobie rozwalimy typków. Oczywiście jak mi się uda, bo nie wiem, czy mi się uda. Dobra, mamy. Upijemy sobie małe potki. Trzeba wypatrzyć typów, bo nie wiem, gdzie oni są. I widzę chyba jednego, tam jest. Dobra, to polecę do niego bokiem. Tam jest gdzieś. O, widzę, widzę, widzę. Tam są. Więc może być ciekawie. Polecimy sobie tyrolką. Super launchpada. Nie wiem, czy będziemy brać super launchpada.
Gdzie jest skrzynka? A, skrzynka jest tu. Myślałem, że nade mną jest. <gasps> Jest to nowa pompa. I właśnie nie wiem, o co z nią chodzi. O, tam jest typek, więc podlecimy sobie. O. Powolutku sobie podjedziemy go. Nie zaczęło to się jarać. Jarać się zaczęło. Uciekam. Bejcik. Nie. Uciekam. Nie. Proszę, nie chcę. Ja nie chcę umierać. No nie. No co tu się dzieje w tym Fortnite? Dobra, lecimy do trzeciej gierki. Dobra, już jesteśmy w trzeciej gierce. No, nie wyszło mi nigdzie. No co mnie odbijesz? Dobra, więc tak powiem wam, że w poniedziałek po tym weekendzie może będzie live. Nie wiem jeszcze. Ale może będzie live. Nie mogę wam tego obiecać, po-, ponieważ nie wiem. Ale no może będzie. Polecimy sobie na domenę demona. Nie, samotnie. Shoguna to było. Ja pierdzielę, jaka domena demona. Ja to jestem po prostu... Domena demona to była destrukcja demona. Nie wiem. Nie wiem, czemu mi tak powiedziała, że to jest domena demona. Mój mózg mi tak powiedział. Dobra, mamy pompę i mamy miejski. Jest dobrze. Nie jest źle. Mamy jakąś broń jeszcze. Dobra, tu mamy... O, jest jakaś nowa broń, jeszcze jej nie testowałem. Znaczy chyba ją testowałem, ale nie pamiętam, czy na odcinku testowałem. Tak to normalnie jeszcze nigdy jej nie miałem. Więc jest to dla mnie nowość.
Jakbym miał coś poprawić oprócz montażu, bo nie umiem jeszcze montować, to piszcie mi w komentarzach, bo chcę być idealny. Znaczy, nikt nie będzie nigdy idealny, ale ja dla moich widzów chcę być. Dobra, czego ja się boję? Boję się, że mnie zabije. Podmianka. Rozwalam mu. Ej, jak ty wyszłeś? Dobra. Mamy medmgiełkę, ale nie będzie mi potrzebna na razie. Dobra, przyjmiemy sobie teraz flagę. Tu mogą być jakieś itemy pewnie. Nie, rzuciłem sobie impulsa. Kurde. Mam nadzieję, że już tu nikogo nie ma. Dobra, flaga mi się podnosi, jest ok. Tu jeszcze sobie po skrzynkę i miski skoczę. Ej, to jest jak w czwartym chapterze. A, możecie się po-, się pochwalić, ile już gracie w Fortnite'a. Ja aktualnie, no gdzieś tak w styczniu, no to będzie trzy lata. Gram od czwartego chaptera i pierwszego sezonu. A i ogólnie? Jo, co to? Aha, to jest ta skrzynka. Jo, ale itemy. Tak. Ale fajne. No nie to. Przemień to. Apteczka i to tyle. I zobaczmy, co nam wyleci z tej skrzynki. Aha, itemy i jakieś super żołnierz ranga B. Zmniejszone zużycie energii. No fajne. O, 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 ile skrzynek. Fajnie, jak jakaś by była mityczna. Super panel skokowy. Czy inaczej super launchpad, nie to. To. No, kolejny panel skokowy. Ale to ja to nazywam launchpadem. O, to jest launchpad, tam tu był launchpad, tylko też super jakiś. O. Możemy dać porównanie. Moja pompa!
Nie. Dobra. To nie wybije na trzydzieści sześć metrów. A ogólnie to jest lotnia za wygraną. A to nie wybije na sto piętnaście. Dobra. Więc możemy sobie polecieć, nie wiem, na daleką dolinę. Albo gdzieś indziej. Albo tam obok, tutaj. Jest jakaś miejscówka. Ale tu jest jakiś sklep fajny. Tu jest jakiś sklep, a tu był typ. Ja się boję, że on nadal tu jest. Sklep i bot. Aha, to jest skrzynka taka. A bot? Aha, potrzebuję rangę. Wiedziałem, że ty jesteś tu. Ty babo jedna. Przepraszam. Laser? Nie uciekniesz mi. Gdzie ty jesteś? Nienawidzę cię. Pokaż się. Nie, no jakbym miał tą nową A R, to bym go za zawalił. No jest coś. Minigun. I impulsy. Dobra, ma przesrane. Walić tamtego, co do mnie strzelał. Nie interesujesz mnie. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? No i odleciał mi, czyli idę do tamtego. No gdzie jesteś? Tam. A to może ty jesteś? Dobra, sprawdźmy, jak działa minigun. No i nawet... Aha, bo on się rozkręca. Ale ja nie umiem strzelać z niczego. Ja jestem taki słaby. Nie wiem, czy to był bot, czy co to było. Nie wiem. No ale tamtego typa zapamiętam.
Zapamiętam cię. Oj, zapamiętam. Całe me życie. A robiliście zadania z korwetki? Czyli takiego auta, nie pamiętam jak. Po prostu korweta. Nie tego, co teraz ja jadę, bo to jest G-klasa. Tylko takie drugie. Hmm. Skrzynka chyba jakaś. Albo i nie. Takie drugie auto, co ma takie większe przyspieszenie niż to. Poszukam i wam pokażę. Kurde, jakiś medalion by się przydało zrobić. Ej. O nie. Masz przesrane. No. Ja się schowam i tak obejdę. Dead. Dobra, mam już trzy kile i zostało dziewiętnaście osób. O, jest to auto. Ja chcę wam pokazać moje. Bo ja robiłem zadania z korwety. I to jest moja korweta. Jest bardzo ładna. Nie wiem, czemu tak wygląda, jak zmieniłem ją na czerwoną. Ogólnie możecie się pochwalić swoim ulubionym kolorem. Mój jest akurat czerwony. Nie wiem dlaczego. No, i mam takie fajne, niskie. A o co z tym chodzi? Dobra, zbierzemy sobie troszkę ammo. I tu jest jakiś gejzerek. Chyba. A wiem. O, i on mnie tak wybija. Dobra, a jak wyląduję na tym? Da się na tym wylądować. Chyba tak. Przecież ja nie chcę próbować, bo nie chcę zginąć trzeci raz. Nie przypominając sobie. Kurde, właśnie sobie o tym przypomniałem. No jakim ja jestem głąbem.
Dobra, troszkę pokampimy, bo nie chciałbym zginąć. Tu jest pompa. O, to mogę sobie wziąć. Albo to wymienić za to, zależy ile to ma. O, idealnie. Ale chyba to raczej wezmę. Impulsiki. A jakby do rotate'u, bo inne, innego nie mam. Albo po prostu to wywalę. I wezmę to za to i to zamienię tu. Dobra. <clears throat> Chcę spojrzeć, jaki czas jest. trzynasta czterdzieści sześć. Aha. Wy widzicie ten odcinek pewnie później. Ale <clears throat> nie wiem, o której to widzicie. Ale postaram się jak najszybciej. Co robi ta woda? Aha, nic. Fajnie jakby dasze dawał. A tak pochwalcie się w komentarzach. Jak, na czym gracie? Ja aktualnie gram na padzie, a wy jesteście z klawiaturą i myszką? Czy na przykład też jak ja z padem? O, ale fajne. Mm. Dobra. Gdzie są jakieś typki? Ja bym chciał się pobić. Dobra, tam. Tam będą jakieś typki. Dobra, dziesięć osób zostało. Ale ja nie chcę tej kapsuły. Ej, widzowie, bo ja zaraz zrobię. Zaraz tam. Dobrze, a więc już jestem, bo miałem coś tam do zrobienia. Ogólnie jakieś robale mnie atakowały i musiałem je zniszczyć. Ale nos! Ja cię zniszczę ci. Aha, bo, aha, bo to była maska. O! I właśnie z tego wychodzą takie robale. Patrz, uderzę i wychodzą z tego robale. Najlepiej je uderzać pompą, ale karabinem też można. Tu jest jakieś temki są. Jest soksior. Nie wiem. Nie wiem. O, zdobywanie sprzętu mam. Mam rangę B. Ale fajnie. Chodzi mi o tą rangę. O tą. Nie wiem, co tak właściwie ona robi, ale jakaś tam ranga. W tamtym sezonie to też było, ale nie miałem czasu na nagrywanie, bo wyjechałem na wakacje.
I proszę nie hejtować mnie za mój głos, bo wcześniej nie nagrywałem głosem. Tylko teraz dopiero nagrywam. Ale ja po prostu taki mam od urodzenia. Dobra, pięć osób zostało. Pięć osób. Ja mam, ja mam w miarę dobre itemki. Nie wiem, czy się nie wrócić po ten medalion tam. Ale ten, co ma pięć medalionów. Ile medalionów? Kiedyś było pięć. Ten, co ma dwa medaliony albo trzy, nie wiem ile jest. To ma takie małe. Ale nie wiem, czy chcę. Ja chyba sobie tutaj pokampię troszkę. O, tak się schowam. I po prostu będę czekał. Nie będę was zanudzał, tylko zrobię, jak będzie się coś działo. Widzowie, zostały cztery osoby. Nie wiem. Nie wiem, czy ktoś jest koło mnie. I nie wiem, czy ktoś chce mnie zabić. Ale pewnie tak. Ale ocenka nowej pompy? dziewięć na dziesięć. Ten karabin był. Wolałbym ten nowy karabin. Na koniec filmu ocenimy sobie cały sezon. Jaki jest. Czy jest fajny, czy jest niefajny. Zależy. Obrażenia od burzy, jeden obrażeń. To nie było tak, że od szóstej już są dwa obrażenia? O nie, medalion się zbliża do mnie. Nie, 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 nie wolno ci tu iść. Grzeczny chłopiec. Niegrzeczna strefa. Tam muszę iść. Dobra. Nie, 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 nie. Nie mogę tu postawić nic. Nie, muszę się uleczyć. Wjeżdżać w niego? Wjeżdżam w niego. Chyba w niego wjeżdżam. Nie. Muszę się zboksować. Nie.
Nie, trafił mnie. Trafił mnie w locie. Kuba, uciekaj. No jestem dead. Nie. No nie. Dobra, więc powrót do lobby. Zobaczymy się zaraz w lobby. Dobra, więc ocenka sezonu. Jeden z najlepszych, więc dałbym takie dziewięć i pół na dziesięć. Nie podobają mi się te robaki. Ale ocenka dziewięć i pół na dziesięć, bo no bo te robale to mnie tak wkurzają trochę. Dobra, więc no co? Narka.